Potrzebujesz wystawić fakturę? Zobacz, to takie proste. Pokażę Ci to w kilku krokach. Po zalogowaniu się do systemu kliknij w zakładkę Fakturowanie faktury i wybierz Wystaw fakturę. Dodaj nowego kontrahenta. Wystarczy, że wpiszesz numer identyfikacji podatkowej, a system pobierze dane z Głównego Urzędu Statystycznego. Możesz również wystawić fakturę dla osoby prywatnej, zaznacz ten parametr i uzupełnij niezbędne dane. Wybierz właściwe daty. System podpowiada daty bieżące. W razie potrzeby możesz je zmienić. System automatycznie podpowiada numer dokumentu zgodnie z wybraną sekwencją numerowania. Wskaż walutę oraz wybierz sposób obliczania faktury. W sekcji Pozycja wpisz dane, które powinny znaleźć się na wydruku faktury. Opis towaru lub usługi, ilość, cena, jednostka miary, stawka V A T i gotowe. System wszystko przeliczy za Ciebie. W tym miejscu dodasz kolejną pozycję. Uzupełnij ją analogicznie. Na koniec ustaw rodzaj płatności. W przypadku przelewu określ termin płatności i wybierz rachunek. Kliknij Wystaw. Wystawiłeś fakturę. Teraz możesz ją pobrać w P D F, sprawdzić podgląd, wystawić kolejną, wrócić do listy faktur lub wysłać mailem do swojego kontrahenta. Zrobione. Szybko i sprawnie.